Bez jakich warzyw nie wyobrażam sobie zimy w szklarni czy też pod chmurką. Najważniejszy punkt to natka zielonej pietruszki. Oczywiście szczypiorek z dużej cebuli i taki malutki, który wyrasta dopiero z wysadzonej dymki. Sałaty zimowych odmian. I rzodkieweczka, która tutaj dopiero wyrasta. Roszponka, która została przepikowana do szklarni, już taka podrośnięta. I roszponka, która dopiero została wysiana z nasion. Tuż obok rośnie przepyszna rukola. I dopiero wschodzący szpinak matador. Seler liściowy, który został przesadzony do szklarni. I tak samo boćwina. A pod chmurką całą zimę będzie rósł jarmuż. Zielony, drobniutki szczypiorek. Przecudna roszponka. I kilka odmian zimowego pora. Do większych przymrozków będą rosły buraczki. Bulwy selera, pietrucha korzeniowa, kolorowa marchewka i całe morze szpinaku nowozelandzkiego, który wytrzymuje tak do -2, -3 stopni. I cudowne dalie. Obowiązkowo cebulka Senshyu Yellow, czosnek harnaś i czosnek słoniowy. Podzielcie się w komentarzu, jeżeli jeszcze o czymś zapomniałam. A Ty właśnie o jakim warzywie sobie przypomniałeś, że go nie wysadziłeś? Obfitości planów.